Siema. Przywitaj.
Siema.
Przepraszam, że... Co ci spadło?
Jajka spadło do
O, jak siedzi. Przepraszam, że dawno odcinków nie było. Nie no, chyba z miesiąc odcinków nie było, ale dobra. Dzisiaj jakiś fajny odcinek będzie. W sumie to dwa, bo jeden jak będziemy jechać.
Bo nie było okazji na odcinku.
No nie było, pogoda była zła, a tak to... I była kłótnia z Kubą, z 3 tygodnie nie rozmawialiśmy. Ale dobra.
Bo się było. Normalnie jak było.
No. I ja pod jednym filmem shortsa napisałam, to było moje imię, mój wiek, mój ulubiony kolor, mój znak, czy mam kogoś, czy nie, to ja tam dałem, że mam, ale teraz już nie mam. <sighs> Weź sobie popatrzajcie na to. Drugi film. Drugi film będzie ze studiów. Fuj. Pierwszy film będzie jak jedziemy. Tutaj jedziemy. Weź jedzie samochód. I z driftów. Kuba, <clears throat> nagramy dzisiaj drifty, jakieś stunty?
Gdzie?
No tutaj. Na przykład tutaj krawężniki. Ja nie wiem, stąd. Co?
Się nie da wejść.
Nie. Dobra, jedziemy na plac.
Bo na 100 pro wywali się.
Nie wywalę się. A ja z zegarkiem i z telefonem to jeszcze gorzej, Kuba też ma.
Ja też jestem w telefonem.
No ale to Kuba będzie kamerował, a nie.
O ja. Ty.
Ej, a słychać wiatr?
Wiatr? Tak.
Ej, no to tam jak jechaliśmy, to na pewno było słychać.
No na pewno.
No to musisz za to też przeprosić.
No to przepraszam za wiatr. Nie, jak jechałem z Maćkiem drugim, to też przepraszałem, że tak wiatr wieje.
A taka pogoda.
No taka pogoda. No nic nie poradzisz. Nie, no
No nie da się zamówić pogody.
a może się da. Kuba,
Ukrainka zamówiła.
ty widziałeś, jak wczoraj tam stali z taką anteną, bo Ukraińcy uciekli bez dowodu? Przeszli przez granicę? To oni tam stali, straż graniczna jechała, tam z anteną stali, o tam.
Helikopter chyba też.
Helikopter wojskowy i taki, no
Ja widziałem! On ciągle leciał w kółko.
on w kółko leciał, ja już myślałam, że u mnie w stodole się temu krążył nade mną, obok sąsiada.
Co się stało?
Co?
Co się stało?
Co?
Ale co się stało?
No bo ten helikopter krąży obok mnie i ich sąsiada. No i patrz, jak ten helikopter leciał, no bo wczoraj miałam trening o 17
No.
i tam gdzieś padał deszcz i ten helikopter jechał tam, stamtąd, gdzie padał deszcz nad to boisko i nagle zaczął tam deszcz padać.
No. Jakby przewiał ten deszcz.
No. No. A Kuba, chciałbyś mieć helikopter?
Tam moi derby mają.
<laughs>
<laughs>
Kończymy ten film? Bo to jeszcze drugi będzie dzisiaj. Nie wiem, czy dzisiaj, może jutro dam. Żeby nie było tak fajnie, że macie dużo filmów.
Wstaw dzisiaj dwa i nagraj chyba na jutro jeden i jutro nagraj jeden.
Co dzisiaj?
Żeby jutro, żeby jak pogoda.
A co dzisiaj jest? A jeszcze zobacz.
Piątek.
A nie czwartek? O!
To ty. Piątek.
Piątek. No to dzisiaj jest piątek, no to sobota, niedziela, jak będzie fajna. No nie, w sobotę i w niedzielę zawsze jest jakaś brzydka pogoda. No.
Trzeba zamówić za pieniądze. Maciek ma dużo. W sumie ja też.
Ja mam 3527, mówiłem tak? Tak. No jeszcze mama mi ma dać 540, bo wygrałam 5 zakładów o 100 zł i 40 zł pożyczyła ode mnie. W sumie to 50, ale ja tam 10 zł już ode mnie.
No ale fajnie.
Ja mam 2000 ileś.
Tak? Ej, Kuba, i wiesz, co ja się planuję kupić?
Tak.
Jak to się nazywa? Haver? Nie.
Skolorkę.
Haver, bol... Nie. Jak to się nazywa?
Ale motor?
Nie, haver, bo... Nie.
Hoverboarda?
No taki, co na dwa kółka tak jedziesz, jak się przychylasz do przodu.
A ten kiedy skoro jakby.
No?
Ten co ma, ten.
Piotrek to miał.
Ma, miał.
Miał, bo jak wypadło mu, chciał siąść, jechał samochód i poleciało mu no ten hoverboard, no i samochód to przejechał. I teraz tego nie ma. Mikołaj to ma, ale nie wiem, czy tego używa. Chyba sprzedał, ale nie wiem.
A bo musi też powtórzyć.
Nie, Mikołaj...
Bo Mikołaj ma.
No.
No to w sumie też może jakieś takie pozostałości.
No. Nie, jakieś pozostało. No dobra, to kończymy ten film. Już 7 minut i już...
Nie no, na błoto.
Co?
Na błoto mi telefon spadł.
Tak?
Ziemia.
No kończymy ten film? Kończymy? Dobra, to nara.
Ero.